W dniach dwudziestego trzeciego do dwudziestego szóstego października, czyli od czwartku do niedzieli tego tygodnia, będziemy mogli śledzić zmagania trzydziestu dwóch najlepszych zawodników rankingu European Touru, którzy będą rywalizowali w turnieju Mistrzostw Europy dwa tysiące dwudziestego piątego. Turniej ten jest rozgrywany od dwa tysiące ósmego roku, a miał on różnych gospodarzy, takich jak Holandia, Belgia, Austria, a przede wszystkim Niemcy, gdzie w tym roku, tak jak od trzech lat, będzie on rozgrywany w Dortmundzie. Tak jak ten turniej miał kilku gospodarzy, tak miał wielu triumfatorów, a przede wszystkim Phil Taylor i Michael van Gerwen, którzy ten turniej wygrywali cztery razy. Rob Cross i Peter Wright wygrali go dwa razy, a na przykład Adrian Lewis, Ross Smith, Richie Edhouse czy James Wade wygrali tylko raz. A aktualnym triumfatorem tego turnieju jest Richie Edhouse, który pokonał w finale Jermaina Wattimena jedenaście do trzech. W historii tego turnieju zostały rzucone tylko cztery dziewiąte lotki, a dokonali tego Adrian Lewis, Michael van Gerwen, Kyle Anderson i Jose de Sousa. A mam nadzieję, że w tym roku dopisze się kolejny uczestnik na tą listę. Trzy najwyższe średnie tego turnieju należą do najwybitniejszego z darterów, czyli do Phila Taylora. A są to następująco: sto osiemnaście przecinek czternaście, sto trzynaście przecinek dziewięćdziesiąt dwa i sto trzynaście przecinek trzydzieści trzy. Już jutro przedstawię pary pierwszej rundy Mistrzostw Europy dwa tysiące dwudziestego piątego. Więc do zobaczenia jutro.